Wymaga sprytu, zwinności i prędkości. Jeśli to opanuje się, można w tym sporcie być najlepszym. Mowa o rugby. Bełchatowska sekcja dla dzieci i młodzieży organizuje właśnie nabór do swojej drużyny. Wcześniej istniała tylko grupa rugby seniorów, o początkach której opowiedział trener Maciej Bukowy.
Wyglądało to tak, że na początku grupa chłopców na osiedlu dolnośląskim zebrała się, to był 2006 bodajże 7 rok, i ćwiczyli rugby, rzucali piłką, grali, nawet startowali w zawodach, ale brakowało im czegoś, brakowało im kogoś, kto ich poprowadzi, zbierze całą ekipę i wprowadzi systematyczność w treningach. Więc zgłosili się do mnie, ja miałem założony już uczniowski klub sportowy. Pierwsze początki to był klub KS Grocholice, gdzie żeśmy ćwiczyli pod banderą klubu. Później, jak baza szkoły wzmocniła się o Nowy Orlik i siłownię również, przenieśliśmy się do drugiego liceum ogólnokształcącego. Od 2007 roku rugby istnieje w Bełchatowie, startując również w Polskiej Lidze Rugby 7, w Lidze Olimpijskiej, startujemy w zawodach i zdobywamy w miarę wysokie miejsca. Jesteśmy najwyższe miejsce to było 16 miejsce w tabeli Polskiej Ligi Rugby 7.
Tyle o seniorach, tymczasem nabór do sekcji juniorów skierowany jest zarówno do dziewcząt, jak i chłopców. Póki co w szkołach naszego powiatu organizowane są pokazowe treningi, w czasie których można zobaczyć i sprawdzić, na czym ten sport polega.
Staramy się skupić również na szkoleniu młodzieży, ponieważ klub, uważam, nie ma racji bytu, jak tylko są seniorzy. Każdy klub powinien szkolić również dzieci i na podstawie tych dzieci, na bazie dzieci później czekać, aż wykiełkują jakieś talenty i będą reprezentować klub dalej w grupach seniorskich.
Tak naprawdę ludzie nie wiedzą, co to jest rugby, tak? Nie wiedzą, jakie są zasady, na czym to polega. Jak byliśmy na przykład, organizowaliśmy turniej na Waszkowiźnie, to przyszła garstka osób i nie wiedziała, na czym to w ogóle polega. Proste zasady. Najważniejszą zasadą jest podawanie piłki do tyłu. Nie wolno podać jej do przodu. Zawsze piłkę podajemy do tyłu. A więcej zapraszam na treningi. Kto będzie zainteresowany, będzie chciał się dowiedzieć więcej, wszystkiego się dowie.
Możemy obalać zawodnika tylko, który ma piłkę w rękach. Właśnie o to jest to, że piłkę możemy przejąć w ten sposób, że możemy zaszarżować zawodnika, czyli złapać go w pół i przewrócić na ziemię w ten sposób. Ale możemy to tylko robić zawodnikom, którzy mają w posiadaniu są piłki. Czyli ktoś, kto nie ma piłki, nie może być zaszarżowany.
Rugby to jest sport bardzo wszechstronny. Tutaj jest dużo biegania, dużo elementów gimnastycznych, dużo elementów siłowych, więc każdy tutaj znajdzie sobie na boisku swoje miejsce. Czy to jest troszkę otyły chłopak, czy bardziej szczupły, on swoje miejsce znajdzie i wcale nie jest powiedziane, że tutaj muszą być wielcy, duzi chłopcy. Naprawdę, i powiem to szczerze, nie kłamiąc, że drobni, szybcy, zwinni chłopcy się naprawdę sprawdzają bardzo dobrze na boisku.
Również w rugby grają kobiety. Jeżeli są jakieś chętne, zapraszamy. Na pewno Potrenują z nami.
Było widać zainteresowanie w ogóle, to fajnie, że się pytali o niektóre rzeczy i tak dalej, o zasady i no niektóre dziewczyny też zaskakiwały, że się pytały o to, dlaczego tam taktycznie nie można tak zrobić.
Zapraszamy wszystkich chętnych na treningi do szkoły imienia Jana Kochanowskiego w Bełchatowie. Są tam treningi rugby prowadzone przeze mnie o godzinie 15:30 w każdy wtorek i czwartek. Także zapraszam wszystkie dzieciaczki.
Co ważne, zajęcia dla dzieci i młodzieży są bezpłatne. Każdy chętny jest mile widziany. Szczegółowych informacji można zasięgnąć pod numerem telefonu 731 131 315. O tym, kto w sekcji dostanie rolę rwacza czy skrzydłowego albo łącznika, zdecyduje trener. Najważniejsze, by poznać zasady i pokochać rugby.